Państwu, witam wszystkich przybyłych na kolejny, już czwarty festyn rodzinny organizowany przez Szkołę Podstawową imieniem Świętego Jana Kantego w Wojniczu. Proszę Państwa, dzięki ogromnemu zaangażowaniu nauczycieli, rodziców, uczniów, dzięki wszystkim sponsorom oraz dzięki wszystkim ludziom dobrej woli możemy się dzisiaj tutaj spotkać. I mam nadzieję, że Państwo będą miło spędzać czas i dobrze się bawić. Myślę, że pogoda też będzie łaskawa, żebyśmy wspólnie, rodzinnie spędzili ten czas. A zatem czwarty festyn rodzinny uważam za otwarty. Dobrej zabawy wszystkim życzę.
Tak jest, myślę, że tymi brawami, proszę Państwa, będziemy rozpędzać te chmury, które gdzieś tam nadciągają. A teraz, proszę Państwa, ten bardzo ważny moment. Ja już tutaj będę schodził ze sceny, bo oczywiście wychowujemy następców. Mamy tutaj osobę prowadzącą ten bardzo ważny moment. Julię Cebulę do nas prosimy. Jest gdzieś Julka? Julka wie wszystko na temat pasowania i ślubowania uczniów klas pierwszych. Jak Julka się pojawi, to będzie, proszę Państwa, znak, że możemy zaczynać. Proszę Państwa, ja myślę, że wchodzących pierwszoklasistów przywitajmy wielkimi brawami. Zarówno im, jak i ich rodzicom serducha biją mocniej. Bardzo ważny to moment. Proszę zobaczyć, prezentują się wspaniale. A przede wszystkim to, na co zwróciłbym uwagę, to to, że wszyscy są radośni, uśmiechnięci, choć delikatnie zestresowani. Choć delikatnie zestresowani. Tak jest. Śmiałe zastępy pierwszoklasistów mamy przed sobą. Julka, chodź tu do nas. Już ci mikrofon oddaję. Do odpowiedniej wysokości go tutaj przygotujemy.
Serdecznie witamy wszystkich zaproszonych gości, dyrekcję szkoły, rodziców, nauczycieli, a przede wszystkim bohaterów dzisiejszego dnia. Was, drodzy pierwszoklasiści, już za chwilę zostaniecie pasowani na uczniów naszej szkoły.
Różne buzie, różne włosy, różne uszy oraz nosy, różne oczy i kolory, różne na plecakach wzory. To dobrze, że każdy się różni od siebie Jak chmurka od chmurki na błękitnym niebie, jak drzewo od drzewa w zielonych gdzieś lasach, lecz razem jesteśmy, hej ho, pierwsza klasa. Zaprzyjaźnić się z książkami, dumą swojej szkoły być, ze wszystkimi pierwszakami ślubujemy dziś. Uczyć to nasza sprawa i otwierać wiedzy drzwi. Uczyć się, by świat poznawać. Ślubujemy dziś.
Całość baczność. Sztandar wprowadzić. Spocznij. Proszę panią dyrektor Dorotę Wełnę o zabranie głosu.
Drodzy uczniowie, patrząc na was, naprawdę serce rośnie i myślę, że dzisiejszy dzień jest bardzo ważny dla was, jak również dla waszych rodziców. Za chwilę nastąpi uroczyste ślubowanie i zostaniecie przyjęci do społeczności uczniowskiej. Zostaniecie uczniami Szkoły Podstawowej imieniem Świętego Jana Kantego. Myślę, że będąc uczniami tej szkoły, godnie ją będziecie reprezentować poprzez swoje zachowanie, jak również bardzo dobre wyniki w nauce. Dlatego z tego miejsca życzę Wam, abyście byli pilnymi uczniami i w zdobywaniu wiedzy osiągali same sukcesy. Żeby nie przedłużać, bo napięcie rośnie, dlatego teraz przystąpimy do uroczystego ślubowania. Dziękuję.
Dziękujemy. Całość baczność. Do ślubowania wystąp.
Ja, uczeń polskiej szkoły, ślubuję uroczyście w obliczu sztandaru szkolnego sumiennie i uczciwie postępować, wzorowo zachowywać się w szkole i w domu, być posłusznym rodzicom, nauczycielom i wychowawcom, okazywać im szacunek i wdzięczność. Ślubuję dbać o dobre imię szkoły. Ślubuję za przykładem naszego patrona, świętego Jana Kantego, być wiernym swemu narodowi. Ślubuję kontynuować piękne tradycje narodu polskiego, zawarte w słowach Bóg, honor, nauka i ojczyzna.
Po ślubowaniu spocznij. Proszę panią dyrektor Dorotę Wełnę i panią dyrektor Magdalenę Sagowską o pasowanie pierwszoklasistów na uczniów naszej szkoły.
Całość baczność. Do hymnu szkolnego.
Chwało polskiego imienia, Janie kapłaństwa ozdobo, gwiazdo szkół i pocieszenia, stajemy z pieśnią przed Tobą. Gwiazdo szkół i pocieszenia, stajemy z pieśnią przed Tobą. Nauczasz i pełnisz ściśle prawo
Boskie dany z nieba, bo nie da się mieć umyśle, lecz życiem spełniać potrzeba. Bo nie da się mieć umyśle, lecz życiem spełniać potrzeba. Tyś nie był twardy nikomu, lecz się zajmował wszystkimi. Nie opuszczaj twego domu, twoich ziomków, twojej ziemi. Nie opuszczaj twego domu, twoich ziomków, twojej ziemi. Sztandar wyprowadzić. Spocznij. Dziękujemy wszystkim za udział w tej uroczystości.
Wielkie brawa, proszę Państwa, a teraz wychowawcy klas wręczą dyplom, który zaświadcza, że uczniowie, którzy przed Państwem stoją, są już pełnoprawnymi uczniami Szkoły Podstawowej imienia Świętego Jana Kantego. No i jak Państwo widzicie, również otrzymują młodzi uczniowie takie drobne upominki, piękne dyplomy z taką mądrą sową, co myślę będzie takim dobrym prognostykiem na zdobywanie wiedzy i osiąganie jak największych sukcesów w dalszej ich edukacji, za co oczywiście bardzo mocno ściskamy kciuki, prawda?
Nie, tam ciastka zobacz. Ciasteczka kruche jakieś.
Proszę Państwa, ja proponuję dwie rzeczy. Po pierwsze, jeszcze raz wielkie brawa dla nich. I chwila dla fotoreporterów. Mogą teraz błyskać flesze, upamiętniać tą chwilę oczywiście bardzo szacowną i pamiętną. Jeszcze chwileczka dla Państwa, żeby można było wszystkich umieścić. Wszyscy rodzice wyciągają aparaty fotograficzne, tablety, telefony komórkowe i wykonują swoim pociechom wszystkie ujęcia, które kiedyś w rodzinnych albumach się znajdą. Czwarty festyn rodzinny, ślubowanie uczniów klas pierwszych, a więc, a widzicie Państwo, tłum fotoreporterów, co najmniej jak na festiwalu w Sopocie lub też na innych wydarzeniach wielkiej rangi.
O, jak spółki, ktoś taki.
Nawet nie wiem. Będzie jakiś występ, tak, będzie występ. Tylko te dzieciaczki potem będą śpiewać w grupach maksymalnie trzyosobowych, ja mam akurat trzy butle wody, więc do łapy.
Proszę Państwa, powolutku uczniowie schodzą.
Więcej godzin, 12. I my się mijamy. Ona ma znowu wolne, ja mam zajęte, ona siedzi w domu. No ja się
Proszę Państwa, pierwszoklasiści schodzą, a ja teraz wykorzystam chwileczkę, bo proszę Państwa, mamy godzinę niespełna 12:40. Ja Państwu troszkę powiem, co nas dzisiaj czeka, dlatego że już mamy za sobą tą bardzo ważną chwilę. Teraz rodzice dzielą się z dzieciakami swoją radością, dzieciaki z rodzicami tą samą radością się dzielą i tym słodkim, co tam mają. A proszę Państwa, ja jeszcze troszeczkę opowiem dzisiaj o rzeczach, o których w tym momencie powiedzieć mogę, a wcześniej nie miałem okazji. Proszę Państwa, wracając do programu naszego dzisiejszego festynu, to powiem o kilku rzeczach. Proszę Państwa, ja wspominałem, że od godziny 13 będziemy mieli